Pilski Informator Handlowy. Dobry towar w promocyjnej cenie.
Pilska spółka Tarpil zaprasza na giełdę samochodową. Odbywa się tradycyjnie na placu parkingowym na terenie targowiska. Tej niedzieli wystawiono do sprzedaży około osiemdziesięciu pojazdów różnych marek. Oto krótka prezentacja tej oferty. Opel Vectra rocznik tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty siódmy wyceniony był na siedem i pół tysiąca. Audi B cztery rocznik dziewięć cztery kosztował sześć i pół tysiąca. Renault Laguna z rocznika dziewięć osiem, pojemność silnika dwa litry, siedem tysięcy osiemset. Peugeot dwieście sześć, data produkcji dwa tysiące jeden, na liczniku sto pięćdziesiąt jeden tysięcy przejechanych kilometrów, cena jedenaście tysięcy dwieście. Jeszcze jeden pojazd tej marki, Peugeot dwieście siedem, dużo młodszy, rocznik dwa tysiące sześć, cena dwadzieścia sześć tysięcy trzysta. Jedno z ciekawszych aut, Chrysler Stratus, rok produkcji osiemdziesiąty ósmy, bogato wyposażony, wyceniony był na czternaście tysięcy pięćset. Mercedes A sto siedemdziesiąt, rok produkcji dwa tysiące, silnik diesel, cena trzynaście i pół tysiąca. Kolejny pojazd Seat Alhambra jeden dziewięć T D I, rocznik dziewięć dziewięć, wyceniony na piętnaście tysięcy siedemset, ale cena do negocjacji. Mercedes model Avantgarde, rok produkcji dziewięćdziesiąty dziewiąty, silnik dwieście siedemdziesiąt C D w dobrej cenie siedemnaście tysięcy dwieście. Na ekranie telefon do właściciela pięćset siedemnaście osiemdziesiąt sześć sześćdziesiąt sześć osiemnaście. Tyle o samochodach, ale zajrzeliśmy przy okazji z kamerą na inny plac giełdowy. Tutaj od dawna handluje się także ptakami. Są tu gołębie, kury, kurczaki, koguty i cały asortyment towarów potrzebnych hodowcom. Słysząc takie pianie dziarskiego koguta, zapominamy, że stoimy w centrum wielkiego miasta. Wjazd na ten plac kosztuje symboliczne dwa złote i ruch, jak widać, całkiem spory. Pilskie targowisko tętni życiem siedem dni w tygodniu. Warto tu przyjechać także w niedzielę.
Pilski Informator Handlowy. Dobry towar w promocyjnej cenie.
Spotykamy się dzisiaj na Pilskim Targowisku, miejscu, które każdego dnia odwiedza kilka, czy też nawet kilkanaście tysięcy osób, nie tylko mieszkańców Piły, ale też i całego regionu. Nasz program ma przede wszystkim informować naszych telewidzów, czyli Was, drodzy Państwo, o tym, co na Pilskim Targowisku można nabyć po atrakcyjnych cenach.
I po cenach konkurencyjnych. Gorąco zapraszam na pierwsze wydanie naszego programu. Program Pilski Informator Handlowy powstał z inicjatywy spółki Tarpil. Mam nadzieję, że każde nasze środowe spotkanie będzie ciekawą propozycją handlową dla naszych telewidzów.
Myślę, że gdy chodzi o tą formułę zewnętrzną, wygląd zewnętrzny targowisk, nie mamy się czego wstydzić już w tej chwili. Dotyczy to zarówno jednego, jak i drugiego targowiska, ale myślę, że głębsza wiedza potrzebna jest do tego, co się w środku dzieje. A w środku przecież mamy ogromny asortyment towarowy. Mamy, zacznę może od tego, że, że mamy tu ponad sto pawilonów tu na targowisku, w którym w tej chwili rozmawiamy. Mamy pięćdziesiąt pawilonów na targowisku przy ulicy Ludowej. Mamy łącznie siedemset stanowisk o charakterze otwartym. To wszystko sprawia, że przecież oferta będąca w dyspozycji sklepów, będąca w dyspozycji pawilonów handlowych jest przeogromna. My od wielu lat staramy się również o to, ażeby tą ofertę towarową poszerzyć przede wszystkim o usługi. Każda nowa usługa, typu usługi szewskie, typu usługi krawieckie, pozwala mieć nadzieję na to, że będzie coraz więcej klientów. Oczywiście, że dzisiaj zapraszamy serdecznie do odwiedzania naszych targowisk. Idzie wiosna, pojawiły się pierwsze produkty krajowe, myślę tutaj o pomidorach i nie tylko. Stąd też każdy z klient, każdy z mieszkańców naszego miasta, każdy z mieszkańców subregionu, bo takich przecież mamy klientów z całego powiatu i nie tylko, będzie mile widziany po to, żeby odwiedzić nasze targowisko, zetknąć się z tą szeroką ofertą nie tylko warzyw i owoców, ale również artykułów przemysłowych, również konfekcji i tej lżejszej, i tej cięższej, również mebli, no i przede wszystkim szeroka gama usług, a także i gastronomii. Nie ukrywam, że wzmocnieniem dla nas, dla naszej oferty jest również bardzo bogata branża meblowa, to co też jest do odnotowania dla wszystkich. Myślę więc, że spokojnie możemy patrzeć w przyszłość, gdy chodzi o, o, o tą ofertę towarową. Ona będzie się w, w najbliższym czasie szczególnie poszerzać, bo, bo za chwilę pojawią się nowalijki, będzie ciepło, można będzie łączyć przyjemne z pożytecznym. Myślę tutaj o spacerach rodzinnych, bo przecież te są również taką formą bardzo atrakcyjną, gdy chodzi o to, co się oferuje na targowiskach.
Bazarowy zawrót głowy. Pilskie targowisko zaprasza na zakupy. Tu kupisz naprawdę tanio. Mało tego, możesz się potargować. Tu znajdziesz przebogatą gamę towarów wielu branż. Pilskie targowiska zapraszają na zakupy.
I proszę powiedzieć, czy warto Być w tym miejscu, warto spotykać się z klientami i czy te produkty zawsze są świeże, a co do tego to mamy właściwie pewność.
E, tak, zawsze są świeże, a przynajmniej staramy się jak najbardziej. Myślę, że wszyscy się starają, żeby mieć no, towar e, jak najwyższej jakości, no bo wiadomo, żeby e, no nie to, co znajdujemy nieraz w naszych pilskich marketach, nie?
Ważne jest to również, że kiedy kupujemy tutaj świeże warzywa i owoce, wspieramy lokalnych przedsiębiorców i lokalnych producentów. O tym też powinniśmy pamiętać, prawda?
Tak, tak, oczywiście, jak najbardziej. Powinniśmy o tym pamiętać. Prze- Szczególnie ja tutaj apeluję do Pilan, aby zwrócili na to uwagę i myślę, że rynek y, y, nasz pilski trwa tyle już lat, że y, warto by było to przedłużać.
Bardzo lubię tu kupować i, i wszystko jest ekstra.
Dlaczego warto kupować w tych miejscach, a nie w dużych sklepach, gdzie te produkty często nie są najświeższe?
No tak, nie są najświeższe, my na bieżąco towar przywozimy, także no wszystko jest świeżutkie. Nie bierzemy dużych ilości, systematycznie przywozimy, także klient zawsze jest zadowolony.
Wspominaliśmy już dzisiaj również o tym, że pojawiają się pierwsze polskie produkty, prawda?
Tak, pojawił się ogóreczek już, rzodkieweczka, sałata, także zaczyna być fajnie.
Co z cenami w takim razie? Ceny no, też są konkurencyjne?
Są konkurencyjne, są, no, są wysokie, nie powiem. Na y, klientów kieszeni są za wysokie, ludzie nie mają pieniędzy, ale jakoś musimy sobie radzić.
No proszę powiedzieć, na przestrzeni tych lat, kiedy stoi pan na tym właśnie pilskim targowisku, udało się zbudować taką bazę własnych klientów, osób, które do pana wracają?
Jak najbardziej. Gro ludzi wraca, y, część była w marketach, no i powracają z powrotem na rynek.
W takim razie zapraszamy po ten świeży towar, nie tylko do tego stoiska, ale do wszystkich pozostałych, bo pilskie targowisko to miejsce, które warto odwiedzać.
Po świeżutki towar. No jak najbardziej. Tym bardziej, że pilski rynek jest bardzo ładnie zrobiony, rozwinięty, jest dużo asortymentu, także warto, warto. Zapraszamy.
W tej chwili jesteśmy przy stoisku z miodem. Miód to rzecz wyjątkowa, ale trzeba ją kupować od dobrych pszczelarzy, bo ten miód, który kupujemy w często w innych sklepach, z miodem ma niewiele wspólnego, prawda?
No tak jest. To już jedna pani, która od dziesięciu lat u mnie kupuje, przychodzi, uśmiecha się i mówi, że ona kupiła miód. No ja mówię, to zdradziła pani. A właśnie, że nie, i kupiła u mnie dwa słoiki i w ten czas ja zdumiony jestem. A mówi, co pan się dziwi? Nie zna się pan na żartach, mówi, dosłownie na babskich żartach i na babskiej chytrości. Wiedziałem, że jest mocno tańszy, ale więcej już, już go nie kupię.
Dlaczego warto odwiedzać pilskie targowisko?
No bo czasami się przyjedzie, się odwiedza. Może coś się taniej kupi, a może straci się <laughs> jeszcze więcej jak w sklepie. No i tak sobie chodzimy, spacerek robimy po targowisku. To jest normalne.
Zbliża się okres wiosenny i wszystkie panie zapraszamy również na pilskie targowisko, a to za sprawą ciekawej oferty, chociażby tej związanej z przemysłem obuwniczym.
Już od wielu lat na pilskim targowisku, z tego co pamiętam i kojarzę, z bogatą i ciekawą ofertą, bo to się okazuje, cieszy i spotyka z ogromnym zainteresowaniem wśród kupujących, prawda?
Tak. Zapraszamy tutaj przede wszystkim klientów płci męskiej na bardzo dobrej jakości spodnie, dżinsy. Obecnie oferujemy kurtki wiosenne w cenach od sześćdziesięciu pięciu złotych, powiedzmy najdroższe są po sto dwadzieścia. Dżinsy mamy bardzo dobre gatunkowo w cenach również od pięćdziesiąt pięć, sześćdziesiąt pięć, osiemdziesiąt pięć w najmodniejszych wzorach dla młodzieży, dla starszej młodzieży. Stoisko numer sześćdziesiąt osiem. Od dwudziestu lat w tym samym miejscu zapraszamy.
Idzie wiosna, co w tym roku będzie modne dla tych najmłodszych naszych milusińskich?
W tym roku bardzo modne są spodnie, takie tak zwane sindbady, zakańczane na dole ściągaczami. Muszą być szerokie, obszerne. Także polecam jak najbardziej wszystko, co ma na dole ściągacze. Jak najbardziej najmodniejsze. Proszę zobaczyć, tutaj są jeszcze w innych kolorach, z paskami szerokimi. Również bluzki na styl tunik, wszystko co długie, wszystko co się świeci. Także zapraszam Państwa serdecznie i polecam swój towar i nie tylko koleżanek i kolegów również.
Przypominamy tylko numer tego stoiska, aby klienci trafili w to miejsce właśnie.
dwadzieścia dziewięć trzydzieści.
Pilskie targowisko i kolejne stoisko. Stoisko bliskie właściwie każdej pani. Proszę powiedzieć, co wiosną dwa tysiące jedenastego roku będzie modne i po co to stoisko warto odwiedzać?
Znaczy na pewno z torebeczek będą modne jasne torebeczki, jasne szarości, jasne beże, z dodatkiem rudych torebeczek i małe i duże. A warto odwiedzać, no jeżeli każda kobieta chce być modną, no to uważam, że powinna coś sobie nowego sprawić na wiosnę, prawda?
I na pilskim targowisku znajdzie ciekawą ofertę, prawda?
Oczywiście, oczywiście.
Przypomnijmy raz jeszcze tylko naszym telewidzom, bo o tym nie mówiliśmy. By znaleźć to wyjątkowe stoisko, wystarczy zapamiętać numer stanowiska.
To znaczy się, ja wiem, czy numer po numerze to chyba nic nie da, bo, bo numery są zasłonięte. Stoisko chyba jest takie dosyć znane w Pile. Tak mi się wydaje, bo, bo, bo dużo pań przychodzi tutaj jednak do nas. Jest dość długo. Już tutaj y, pracujemy, handlujemy kilka ładnych lat. Nie wiem, y, jeżeli panie sobie kojarzą, zawsze mówią koło, koło rybnego.
Stoisko z konfekcją męską dzisiaj już odwiedzaliśmy. Czas w takim razie na chwilę dla pań. Proszę powiedzieć, pani Julito, co w tym roku będzie wiosną dwa tysiące jedenastego roku modne i po co to stoisko warto odwiedzać? A oferta, to obserwujemy, jest naprawdę bogata.
Będą modne teraz bardzo kurteczki ze skajki ekologicznej, różnej długości, dżinsy, nogawka zwężana i różnego rodzaju tuniki w formie koszul z paseczkiem przepasanym w pasie.
Nie spodziewałem się tak fachowej odpowiedzi. Warto zapamiętać numery stoisk, bo to będzie war- godne uwagi i godne polecenia dla naszych telewidzów i pewnie przyszłych klientów tego miejsca. W takim razie, jakie to są stoiska, gdzie można nabyć tak ciekawe, wiosenne już ubrania?
Numer stoiska sto szesnaście, sto siedemnaście, sto osiemnaście. Zapraszamy tutaj na rynek.
Dlaczego warto, dlaczego warto odwiedzać pilskie targowisko? Czy to prawda, że rzeczywiście tutaj można nabyć towary, które są godne uwagi i dobre gatunkowo i jeszcze w dodatku w dobrych cenach?
Oczywiście, że można nawet super towary w najlepszych cenach. Polecam wszystkim, zawsze tu chodzę, ubieram się. W tych ciuchach występuję w telewizji, także coś w tym jest.
Pilski Informator Handlowy. Dobry towar w promocyjnej cenie.
Mamo, czy chcesz, aby twoje dziecko było zawsze uśmiechnięte i szczęśliwe? To, co najważniejsze dla dziecka, znajdziesz w sklepie Skrzat przy Alei Piastów szesnaście B. Zabawki, ubranka, łóżeczka, wózki, pościele i akcesoria dla niemowląt. Uwaga, promocja! Rożek dla twojej pociechy w promocyjnej cenie. Tylko dwadzieścia dziewięć złotych. Zapraszamy! Sklep z artykułami dla dzieci Skrzat.
Oferta promocyjna z hodowli owczarków niemieckich długowłosych. Możesz już dziś zostać właścicielem pieska tej wyjątkowej rasy. Hodowla Wilcze Hamry na hasło P I H zapewnia znaczny upust cenowy, nawet do dwudziestu procent. Zadzwoń po więcej informacji sześćset dwa siedemset trzy zero sześćdziesiąt siedem. Zapraszamy na naszą stronę internetową w w w kropka wilcze hamry kropka com. Handlowa Spółdzielnia Spożywców Społem Merkury zaprasza na zakupy do domu handlowego Merkury dwa w Pile. Z naszej bogatej oferty towarowej przedstawiamy wózek spacerowy Carmen. Nowoczesny, wygodny, praktyczny, bo wielofunkcyjny w wersji głębokiej i spacerowej. Wózek posiada duże pompowane koła, elastyczne zawieszenie, profilowaną rączkę z regulacją wysokości, w standardzie praktyczna torba na zakupy. Idealny dla każdej mamy i jej dziecka. Wózek Carmen oferujemy w bardzo dobrej cenie. Zapraszamy na zakupy do domu handlowego Merkury dwa w Pile, ulica pierwszego Maja pięć. Wybór wózków dla dzieci zaskoczy każdą mamę. Potrafimy także zaskakiwać niskimi cenami.
Zespół Muzyczny Arizona zaprasza pary młode, organizatorów zabaw, eventów, imprez okolicznościowych. Profesjonalna obsługa, szeroki, uniwersalny repertuar, muzyka na żywo. Uwaga na hasło P I H, pięcioprocentowa zniżka. Dzwoń, nie zwlekaj. Zapraszamy na naszą stronę internetową w w w kropka ballada kropka net. Autokomis Joker, który mieści się w Pile przy ulicy Wojska Polskiego czterdzieści dziewięć C, oferuje samochody różnych marek z rynku wtórnego, krajowego, jak również sprowadzane z zagranicy. Uwaga, oferta specjalna. Dacia Renault Logan, rocznik dwa tysiące dziewięć z silnikiem o pojemności jeden przecinek pięć litra D C I w bardzo korzystnej cenie trzydzieści tysięcy złotych. Auto rejestrowane na siedem osób, stan techniczny idealny, gotowe do rejestracji w kraju. Przyjdź, zobacz, wypróbuj. To prawdziwa okazja. Autokomis Joker, Piła, ulica Wojska Polskiego czterdzieści dziewięć C.
Pilski Informator Handlowy. Dobry towar w promocyjnej cenie.